Witam Was serdecznie w kolejnej części kursu do poziomu rozszerzonego. Tym razem znowu mamy taką krótką powtórkę z poziomu podstawowego, mianowicie CKE mówi nam, że musimy umieć wyznaczać równanie prostej, która jest równoległa lub prostopadła do prostej danej w postaci ogólnej i przechodzi przez dany punkt. Identyczne zagadnienie jest w poziomie podstawowym, z tą tylko różnicą, że tam prosta musi być podana w postaci kierunkowej. My tu mamy postać ogólną, no ale to nas nie martwi, ponieważ bardzo łatwo każdą postać ogólną szybko i sprawnie przekształcamy do postaci kierunkowej. Przenosimy wyrażenie z y na jedną stronę, czyli będziemy mieli 3y to się równa 2x plus 5. No i wyliczamy y, tak żeby po jednej stronie równania został sam y. Y to się równa 2 trzecie x plus 5 trzecich. No i przekształciliśmy postać ogólną prostej do postaci kierunkowej. No i to jest w zasadzie wszystko, co tu w rozszerzeniu musimy umieć. Dalej robimy to, czego uczyliśmy się na kursie podstawowym. Czyli musimy teraz umieć wskazać równanie prostej, równoległej do tej prostej i przechodzącej przez taki punkt, bądź też prostopadłej do tej prostej i przechodzącej przez taki punkt. Przypomnijmy sobie na tym jednym przykładzie to, czego uczyliśmy się w 48 i 49 części kursu podstawowego, czyli weźmiemy sobie najpierw prostą K, która będzie równoległa do tej prostej. W tym celu patrzymy, przypominamy sobie tylko na współczynnik kierunkowy, no i ponieważ nasza prosta K ma być równoległa do tej prostej, to musi być w postaci y to się równa 2 trzecie x, identyczny współczynnik kierunkowy, plus jeszcze jakiś wyraz wolny b. Żeby obliczyć ten punkt b, to po prostu podstawiamy do tego równania prostej pod x i pod y współrzędną x-ową i y-ową punktu, który ma należeć do tej prostej. No i otrzymamy w ten sposób szukany współczynnik b, czyli pod y podstawiamy minus 1, pod x podstawiamy pierwiastek z 2, czyli tu będą dwa pierwiastki z 2 na 3, plus b. No i stąd wyliczamy, że b to się równa minus 1 minus 2 pierwiastki z 2 na 3. To możemy zapisać tak, minus 3 minus 2 pierwiastki z 2 dzielone na 3. Czyli prosta równoległa do tej prostej i przechodząca przez taki punkt będzie postaci y to się równa 2 trzecie x. Minus możemy wyciągnąć przed ten ułamek i w liczniku napiszemy po prostu plus 3 plus 2 pierwiastki z 2 i wszystko dzielone na 3.
No i to jest pierwsza część odpowiedzi do tego przykładu, a druga to będzie prosta prostopadła przechodząca przez ten punkt i prostopadła do tej prostej, czyli to będzie nasza prosta L. No i tutaj znowu piszemy y to się równa współczynnik kierunkowy, który jest odwrotnością tej liczby, czyli na pewno 3 drugie i jednocześnie przeciwieństwem, skoro tu była liczba dodatnia, to tu musi być ujemna, czyli minus 3 drugie razy x. Taki będzie współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej do tej prostej. Pamiętamy, że iloczyn współczynników kierunkowych takich prostych prostopadłych musi być równy minus 1 i teraz jest spełniony ten warunek, plus jeszcze jakiś wyraz wolny c, którego nie znamy, a który wyznaczamy tak samo jak w tym przypadku, podstawiając współrzędne punktu, który ma należeć do tej prostej. Czyli minus 1 to się równa minus 3 drugie razy x, czyli razy pierwiastek z 2, plus c, czyli stąd wynika, że c to się równa 3 pierwiastki z 2 na 2 minus 1, czyli minus 2 na 2. Tyle jest równy współczynnik c, czyli możemy napisać, że nasza prosta prostopadła jest dana równaniem minus 3 drugie x plus c, czyli plus 3 pierwiastki z 2 minus 2 na 2. No i wyznaczyliśmy i prostą równoległą, i prostą prostopadłą do tej prostej. Obie te proste przechodzą przez ten punkt. No i to jest wszystko, co musimy umieć w tym zagadnieniu. Gdybyście chcieli przećwiczyć jeszcze dokładniej na większej liczbie przykładów szukanie prostych prostopadłych, równoległych przechodzących przez dany punkt, to zajrzyjcie do 48, 49 części kursu podstawowego. Tam robiliśmy bardzo dużo zadań tego typu, także chyba nie ma sensu, żebyśmy teraz to powtarzali, czego już raz się uczyliśmy. Na poziomie rozszerzonym jedyne, co dochodzi, to umiejętność zamiany postaci ogólnej w postać kierunkową. Tylko to jest na rozszerzeniu, tylko to nam doszło względem poziomu podstawowego. No a to jest zwykłe przekształcanie równań, bardzo prosta sprawa. Jak umiemy zamienić postać ogólną na postać kierunkową, no to dalej postępujemy tak samo jak na poziomie podstawowym. Także zajrzyjcie do tamtych części kursu, jeżeli chcecie sobie przypomnieć to zagadnienie, poćwiczcie na zadaniach dostępnych w tamtych zbiorkach również, żeby nabrać wprawy i przypomnieć sobie, jeżeli jeszcze z tym macie problemy albo ta wiedza jest nie do końca utrwalona. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tym nagraniu. Życzę powodzenia w nauce i pozdrawiam serdecznie.